Witajcie już w czwartym odcinku z serii Czas Farmera. Dzisiaj zrobimy sobie, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, to dzisiaj będziemy szukać surowców, aby móc wykorzystać nasze workbenche, które zyskaliśmy poprzednim razem. I tak, jest też, od razu mówię, że zamiast korzystać ze zrobionego już tutaj, no, ze zrobionego wieszaka na jedzenie, to po prostu go skraftujemy, bo się właśnie zorientowałem, że na bazie jest chyba maksymalnie dwa, więc jego jednak zrobimy i nie będziemy korzystać z tamtego, tylko po prostu skorzystamy z tego. Więc bierzemy tutaj to, co zapłaciliśmy, robimy tego pana i zaraz go stawiamy tutaj gdzieś w jakimś fajnym miejscu. Gdzie go postawimy? Tu go postawimy. O. I tutaj mamy właśnie wieszak na jedzenie, za który płaciłem ostatnio, ale się zorientowałem i teraz nie jest za niego zapłacony, tylko jest zrobiony. Więc no, jest dobrze. Tak, jest dobrze. Teraz musimy jeszcze, wiem, że musimy zapłacić za to, więc tutaj jak widzicie, muszę mieć drewno gdzieś, muszę mieć gdzieś drewno. Tutaj mamy drewno, teraz robimy takie cuda. Patrz, tak, patrzcie na bazę, to jest bardzo, bardzo przykładowe ustawienie bazy. I teraz jako, że ma, iż, jako iż rzecz mamy drewno, to teraz wykorzystamy sobie zakupiony przez nas, przez nas do wykorzystywania tutaj ten piękny workbench. Tutaj także ususzymy sobie mięso. Jak widzicie, mamy wody troszkę. I tę wodę w sumie nie będziemy na razie wykorzystywać, bo tutaj jesteśmy napojeni. No niestety nie, nie jestem w stanie robić tak, że będę trzymał taki sam poziom picia cały czas i jedzenia, więc no to jest już różnie zależy, kiedy to nagrywam i co przed tym robiłem, to też wszystko od tego zależy. I teraz y, czy mamy zrobione wszystko? Nawet mamy węgiel, widzicie to? I przy okazji, że mam, jako iż mam węgiel, to chciałbym także zapłacić za ognisko. I chyba nawet możemy zapłacić za to ognisko, jak się nie mylę. Tutaj, tutaj i, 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 i nie możemy zapłacić za ognisko. Ale musimy zapłacić za ognisko. Chwila, y, tak, plecak jeszcze zmienić. Y, musimy zapłacić za ognisko ponieważ bez tego nie będziemy mogli produkować sobie metalu, co by było bardzo niefajne. Więc tutaj, jak widzicie, tutaj jest ognisko i to produkcja cała będzie polegała na tym, że po prostu jeżeli pod koniec odcinka wsadzę coś, żeby się przerabiało, no to na następnym odcinku to już będzie oczywiście wykorzystane i może będzie ruszone z tego miejsca, w którym było. Jeżeli będę potrzebował tego na głównej rozgrywce. Nie patrzcie na te powiadomienia, ja, ja na to naprawdę nie mam, ja na to naprawdę nie mam za dużego wpływu, to jest cały Messenger, nawet jeżeli wyłączę powiadomienia, to i tak przychodzi, więc no niestety. O czym ja mówiłem, o czym ja mówiłem? A no tak, o tym przerabianiu. I jeżeli będziemy coś przerabiać na tym czasie farmera, to jeżeli to będzie przerabiane, to będzie przerabiane na koniec odcinka. I oczywiście będzie to robione tak, że jeżeli będę potrzebował tego na głównej rozgrywce, to ja sobie to po prostu przełożę tutaj do którejś skrzynki, co wam oczywiście nagram, przekładanie tego wszystkiego, aby potem nie było, że oszukuję czy coś w tym stylu. Więc teraz już poleciał ten nasz piękny wstęp. Teraz sobie chyba puścimy intro. Tak, teraz będzie intro i widzimy się już na strefie, gdzie będziemy zbierać potrzebne nam materiały. Okej, więc jesteśmy sobie na kamiennej strefie żółtej. Ostatnio się pomyliłem w pewnym momencie, ale wątpię, żebyście to zauważyli, co właśnie, właśnie co do tych, do tej strefy, że żółta, ale nie ta, nie ta strefa kamienna, tylko strefa leśna, powiedziałem zamiast kamienna i to był mój błąd, ale to mniejsza z tym. Teraz sobie pozbieramy kamienia, żeby wyprodukować to nasze piękne ognisko. Potem pozbieramy także rudy i trochę skóry pozbieramy, żeby sobie potem móc wyprodukować naszą piękną broń, która będzie właśnie od tej skóry pochodzić i od rudy metalu, które też będziemy zbierać. I ruda metalu jest bardzo łatwa do zebrania, od razu to mówię. Wiem, że to mówię bez sensu, ale mówię, że jest łatwa do zebrania, bo jest wolna. No więc będziemy ją zbierać, zabijać zwierzątka i tak dalej. Takie standardy dla początkującego oczywiście dzisiaj, yy, tylko że ze zbieractwa. No i teraz już sobie zaczynamy ładne zbieranie. Na spokojnie, po cichutku. Nie wiem, czemu nie zabrałem w ogóle żadnego leczonka, jedzonka i tak dalej. Pewnie nawet źle leczonka powiedziałem, powinno być leczenia, ale dobra. Nie wiem, czemu nie zabrałem, ale błąd może mi zostać wybaczony, jeżeli nie zginę, więc jest dobrze.
No i teraz otwórzmy tą skrzynkę. Otworzymy te skrzynki, zbierzemy rudę żelaza, tą wodę później wy... O, o, witaj skrzyneczko, taniec otwierania. Który to jest poziom skilla? Czy to jest poziom drugi czy trzeci? Powiedzcie, że trzeci. Nie, to jednak drugi poziom skilla. Gdyby był trzeci, mielibyśmy tu granata. A granat jest bardzo przydatny. I to może w sumie... Aha, to dlatego było cztery skrzynki. Przeważnie to jest trzy, a teraz było cztery. No to tak, wszystko się zgadza. Dobra. Okej. Okej, okej, okej. Tak w ogóle... E, tak w ogóle to, to zaraz to powiem, co miałem powiedzieć. Czemu to przyszło tutaj? <gasps> Oni zabili kogoś, zabili, zabili, zabili. Tutaj, tutaj jest martwy. Nie? To nie tu. Widzicie? To jest pan Tomuś, yy, na, znaczy nie tyle co Tomuś, przepraszam, to jest pan Shanti. Shanti. To, to się zamarze, to jest jego wina, on to zepsuł. Będzie teraz tego żałował, bo on to zepsuł. Ale to on jest moim wiernym fanem, który to ogląda. Więc pozdrowienia dla pana Shantiego. Niestety sam się, kolego, tutaj wkopałeś, ja nic na, ja, ja nic na to nie poradzę. Nie wiedziałem, że ty tutaj będziesz pisał do mnie po tym, jak ja dla ciebie napisałem, że na, o, nagrywam odcinek. To powinieneś się zorientować, że ja go nagrywam i że ten odcinek już leci i że robię, dajmy cięcie czy coś, ale jako żeś się nie zorientował, no to teraz będziesz na odcinku pokazany. Może ktoś cię zobaczy, może nie, może cię wystalkują. Tego już sam nie wiem, ale będziesz pokazany, więc masz te pozdrowienia dla pana Shantiego. Dla, no, dla pana Shantiego, reszty nie powiem już tam. E, tak w ogóle to taki pan Paweł, taki fajny kolega, z którym grałem sobie w taką grę jak Brawl Stars, taka gra troszkę ułomna dla ułomnych dzieci, rozumiecie? Ale grałem sobie z nim w nią i taki dobry pan kolega Paweł, on by chciał, żebym nagrywał tą serię Brawl Stars i wy mi powiedzcie, czy to by się nadało do czegoś, czy to by się nie nadało. Tam na dole macie takie komentarze, tam możecie pisać, gdyby jeszcze ktoś się nie zorientował, więc piszcie w nich, czy tak jakieś propozycje na serię lub coś w tym stylu, jakieś inne gierki. Tam w ogóle wam taki fajny kanał, w link dam wam tak, do takiego fajnego kanału też Oldoe, czyli o Last Day on Earth Survival.
Też wam taki, dam link do takiego fajnego kanału, więc tam, no, czytajcie te komentarze, nie, znaczy nie komentarze, tylko opis przeczytajcie, bo naprawdę kanał zasługuje na uwagę, bardzo dobry kanał, dużo się można dowiedzieć, chłop gada mądrze i na temat, więc tam wszystko będziecie mieli. A teraz już pójdziemy, jakoś, że powiedziałem już to, co miałem powiedzieć, to teraz już pójdziemy tam sobie zaorać tego bota, który nas atakował. I po tym bocie już posprzątamy sobie resztę strefy. Posprzątamy resztę strefy i pójdziemy teraz na zieloną strefę, żeby trochę po zwierząt i drzewa pozbierać. Potem się jeszcze przelecimy, jeżeli wystarczy energii, na las zielony, żeby też drzewa pozbierać trochę, no i wracamy na bazę, żeby już normalnie się móc tam bawić i robić to, co chcemy. Mhm. Chwila, chwila, chwila. Gdzie jest ten bot? Gdzie jest ten bot? Ten bot gdzieś tu będzie, to nie to. Tutaj będzie gdzieś ten bot. Gdzie on jest? Tutaj jest ten bot. Dobra. Dobra, dobra, dawaj, dawaj go, dawaj, lej go. Czy, czy bym zginął? Czy ja bym zginął właśnie? Widzicie co? Widzicie to? Tak powinno być, no. Bot nam daje zaopatrzenie. Tak się powinno latać, no. Jest pięknie. Jest pięknie. Za co to wrzucimy? Za kable. Kable. Kable są potrzebne do radyjka. I teraz przechodzę od razu z tym pytaniem. Czy robimy ra- radyjko i czy będą rajdy? To jest moje pytanie. Czy będą rajdy robione na tym nubku? Bo żeby zrobić taki rajd, to bym musiał na pewno zaprzestać robienia rajdu na tym na głównej rozgrywce. Czyli jeżeli chcę zrobić rajd na czasie farmera, to będzie na pewno jakieś dwa trzy odcinki poświęcone na robienie właśnie tych wszystkich zadań. Odcinki będą też dłuższe zapewne, więc będzie poświęcony czas na robienie tych zadań, na robienie tego wszystkiego. I no i żeby zrobić taki rajd, naprawdę musiałbym zrezygnować z tej mojej rozgrywki, na te, tej głównej rozgrywki, żeby zrobić na niej rajd, więc nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy jednak faktycznie zrobienie tego rajdu na tym, no, na tej rozgrywce pobocznej, na tym czasie farmera będzie robione, czy byście chcieli, żeby było robione, Czy jednak y, z tych rajdów mam zrezygnować i tylko na tym głównym, głównej rozgrywce to robić? No bo jednak dla mnie byłoby wygodniej nie robić rajdów na czasie farmera, ale jednak też, żeby się rozwijać, no to musimy te rajdy robić, więc to już zależy od was. Jeżeli chcecie, żeby takowe rajdy się pojawiły na czasie farmera, to pewnie napiszcie to w komentarzu, a jeżeli tego nie chcecie, to, to napiszcie to. Albo y, też mogą być robione takie no, różne eventy, takie w stylu y, łowienie ryb. Taki event, czy też robimy, czy go nie robimy. Bo to jest w sumie taki event, którego nie robię na głównym koncie, więc no nie wiem, jeżeli chcecie, to możemy go robić lub możemy go nie robić, ale tutaj głównie chodzi o te rajdy, a ja tu z tym eventem wyskakuję, ale chodzi mi o te rajdy i weźcie mi powiedzcie, czy robimy te rajdy na tym czasie farmera, w komentarzach mi to napiszcie, czy tego nie robimy, bo jeżeli nie robimy, no to nie ma problemu, a jeżeli robimy, to te odcinki z czasu farmera faktycznie będą trochę dłuższe i będą częściej wlatywać, żebym po prostu był w stanie zrobić to i żebym właśnie na tym czasie farmera był w stanie także zrobić ten rajd. Więc no piszcie swoje opinie w komentarzach, a ja tutaj już będę dalej sobie robił te nasze cudowne zbieractwo, w to nasze cudowne zbieractwo się będę bawił. I teraz czy my mamy trawę na bazie? Bo jeżeli jej nie mamy, to się może źle skończyć. Jeżeli ją mamy, no to będzie dobrze. I to jest pytanie, czy my ją mamy, czy nie. Hmm. Kurde. Dobra, jeżeli jej nie mamy, to po prostu zbierzemy teraz. Nic się nie stanie, będzie dobrze. Musimy na pewno zebrać sobie żelazo, rudę żelaza, aby móc zrobić to nasze piękne level upowanie, level up w czasie farmera i bez, w sumie bez tej rudy to i bez tego, że y, Wolf, wilku, y, nie, jakby wilku nie zaproponował, żeby faktycznie robić te workbenche na czasie farmera, no to faktycznie byłaby lipa, więc no aha, ej, nie idź ode mnie, więc no po prostu pozdrowienia dla Wolfa także, który jest bardzo aktywny w komentarzach, zawsze pisze komentarz, więc pozdrowienia dla Wolfa. Dobry chłopak z niego, więc należą mu się.
I dobra, c-, mamy zebrane to, tutaj jeszcze drudy, zaraz zabijemy sobie to tutaj te nasze, e, naszego indyka i zabijemy sobie tą naszą sarenkę, która tu chodzi. No i się zabawimy na... Teraz to chyba pójdzie, zabawimy się już na, na bazę, polecimy odłożyć rzeczy i polecimy na strefę leśną, żeby móc zrobić tą naszą, y, deskę, te nasze deski, nie tą naszą, tylko te nasze deski zrobić. I już potem w następnym odcinku postaramy się bawić już, y, tak bardziej, lepiej, bardziej, bardziej, więc no jest gicik. O, bazuka. Bazuka. Rosyjskie. Rosyjski gracz. Znaczy nie gracz, tylko rosyjski bot. Bo tylko bazuka może się nazwać tylko rosyjski bot. Naprawdę. To, to nie, to bez sensu. A, myślałem, że jesteś graczem. Idź mi stąd, nie chcę cię tu, nie łaj za mną. Zbierzemy to i zaraz stąd uciekamy. I cyk. Ej, co jest? Okej, chodź tu. Dobra, zbieramy i widzimy się już na bazie po tych naszych zbiorach. Mamy, mamy. Dobra, jeszcze to jedno. Jeszcze ten jeden, to tutaj jest. I zaraz widzimy się na bazie, odkładamy rzeczy, lecimy strefę zieloną leśną i potem po tej strefie zielonej leśnej raczej już zakończymy odcinek, bo wtedy już zaczniemy pomału z-, y, produkować te nasze podstawowe zasoby i będziemy już myślę, ja będę już myślał nad kolejnym odcinkiem, więc no widzimy się na bazie, a potem na strefie. No, to jesteśmy na bazie, lecimy odłożyć nasze rzeczy. Chwilka, tylko jeszcze sprawa się przepala, przepala się. Ok, idziemy odłożyć nasze rzeczy. O, tutaj, y, rzeczy nasze, itemki, wszystko co możemy, to odkładamy. A to co nie możemy, to w sumie też odłożymy. I teraz będziemy musieli już lecieć na tą strefę, więc zaraz widzimy się już na strefie zielonej leśnej. No, to jesteśmy sobie już na tej naszej zielonej strefie leśnej. E, tutaj mamy wilka, którego od razu zabijamy i zaczynam, i zabieramy się za zbieranie drewna. Mam zamiar go zebrać jak najwięcej.
Po czym pójdziemy z powrotem na bazę, już jak wcześniej mówiłem. No i na tym, na tej bazie już kiedy będziemy teraz, to tam porobimy to, co mamy porobić i odcinek już się wtedy zakończy. Więc teraz no róbmy tą strefę bardzo dobrze, aby wyszła jak najlepiej, żebyśmy stracili jak najmniej życia i jak najwięcej zarobili. A tak naprawdę to nie, to lecimy, lecimy na Pizbra, Pizbra, to znaczy co, nic nie było. Robimy tą strefę szybko, żeby uzbierać jak najwięcej tych itemków. No i widzimy się po niej na bazie, ale to później. Więc teraz spokojnie, teraz jeszcze jesteśmy na strefie. Nie idziemy na bazę. I siekamy drewno. Tak w ogóle ta dynamika drzewa, które nie zadaje nam obrażeń podczas upadku. Hmm. Czy ona ma sens? Drzewo spadające prosto nawet na nas i nie zadające nam obrażeń. I tak w ogóle to dziwnie podcinane, nie? Patrzcie no. No bez sensu. No drzewo przenika przez was, nie? Normalne drzewo to ci spadnie i człowieka zabije. A takie drzewo, no to co? Ma z dwa kierunki albo trzy lotu i, i, i nic więcej. Skąd tu? O, widzicie, mamy grilla. I ja wam teraz powiem, co tu było. Teraz knujemy historię. Pewna rodzinka wybrała się sobie na spokojne grillowanie w lesie. Ale niestety jakiś y, bardzo mądry człowiek, albo i niemądry, wywołał epidemię wirusa Z. I ta rodzinka żyła sobie spokojnie, nie wiedząc o tym wszystkim, ponieważ nie zabrali ze sobą radia. Taki pech, nie udało im się. No i taka dobra rodzinka chciała sobie zrobić grilla. No i faktycznie, grill im się udał, wszystko ładnie, pięknie, ale niestety coś było dziwne. Ta cisza wokół była bardzo dziwna. No i cała rodzina taka zniesmaczona tą ciszą, nic, nikt nie gadał, troszkę się zaczęła bać. Bała się i córka usłyszała jakiś szelest. Zakrzyczała. Okazało się, że jej krzyk przywiódł na miejsce kilka dorodnych, grubych zombie. No i niestety rodzina przez jedną córkę zginęła. Wszyscy. Historia ta ma taki morał teraz, że tutaj jak widzicie, to jest możliwe jej brat, albo to jej brat, albo w ogóle jeszcze to może być jej brat, albo to jej brat, a ona sama znikła.
Ja, może, może udało jej się przeżyć. Choć historia głosi, że cała rodzina zginęła, to może tej dziewczynce udało się przeżyć, ponieważ do tej pory nie można spotkać żadnego zombie podobnego, podobnego do niej, pomimo zabicia ich tysięcy. Może udało jej się przeżyć, a może umarła. I w sumie to jest cała historia tego grilla, który tutaj leży. To historia, nieszczęśliwa historia pewnej rodziny, która zapomniała radia. Fajna historia. <laughs> Nie ma to jak wymyślić historię na poczekaniu, żeby odcinek był dłuższy. Naprawdę. To było takie mądre. Widzicie, jak daliście się podejść? Zrobiłem to profe- jak profesjonalista. Wykorzystałem to wszystko tylko po to, aby odcinek był dłuższy i żeby szatni wraz z jego bratem oglądali go całego. <laughs> Właśnie, pozdrowienia dla, dla pana Pawła. Pozdrowienia dla niego. I dla pana Pawła, który grał ze mną w Brawl Stars wraz z drugim kolegą, którego już wcześniej pozdrawiałem. Pozdrawiam ich, bo ten pan właśnie grał ze mną w Brawl Stars i w przeciwieństwie do jego brata on potrafi grać, a jak kiedyś grałem z takim jednym y, typem, to nie umiał grać. No. A teraz już sprawy te nasze postapokaliptyczne, czyli siekiera nam się zepsuła. Tak, to bardzo poważna sprawa, ponieważ taka zniszczona siekiera może skutkować bardzo, bardzo, ale to bardzo złymi skutkami. Już wam mówię, o co chodzi. Był sobie kiedyś farmer, który miał brata i syna. No i tak, ich żona tego farmera zginęła w wypadku. Nie żona tego brata farmera, tylko żona tego farmera zginęła w wypadku. No i farmer wychowywał syna wraz ze swoim bratem. Nie, że oni byli jacyś ten tego, tak? Po prostu wychowa- wychowywali syna. No i kiedy rozpoczęła się ta cała apokalipsa, zaczę... no, jego syn miał około osiemnastu lat, on sam miał coś około czterdziestki, poczekajcie, yy, nie, dobra, e, chwila, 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 chwila. Muszę coś policzyć i historię zacznę dopowiadać. Mhm. Tak, okej, czterdzieści jeden. Dobra, farmer miał około czterdziestu ośmiu lat, A jego syn te osiemnaście lat. No i farmer, farmer miał brata od siebie młodszego o pięć lat. No i kiedy zaczęła się ta cała apokalipsa, to oni zaczęli walczyć. Walczyli z zombie. Jako iż byli na wsi, no to mieli za broń siekierę. I właśnie takimi siekierami się bronili. Wszyscy trzej bronili się siekierami. No i morał jest w sumie z tego taki prosty, że jeżeli nam się zniszczy ta siekiera, bo oni bronili się tymi siekierami i pewnego razu siekiera jednego z nich po prostu się zniszczyła, złamała się w pół na czas, na czas, cza, yy, na czas, cze, czas, cze, o, nie, na głowie pewnego zombie. Złamała się w pół, no i ten farmer poleciał y, ratować tego swojego syna, któremu siekiera złamała się na głowie właśnie tego jednego z zombie. Niestety został on ugryziony, przez to wdało się potężne zakażenie. I przez to, że uda udało im się oczywiście uciec od tego zombie wraz z tym jego bratem tego farmera, ponieważ on tam im pomógł ostatecznie, no to ponieważ im się udało uciec, no to jeszcze chwilę żyli. Ale później, kiedy zaczęło się to zakażenie rozprzestrzeniać po całym ciele tego farmera, no to niestety, ale farmer y, umarł. Umarł i zamienił się w jednego z zombie. Nikt o tym oczywiście nie wiedział, bo była noc, kiedy on się zamienił. No i podczas właśnie tej zamiany wszyscy wiemy, że zombie podczas y, zamiany y, nie wie, co się z nim potem dzieje, po prostu traci mózg. I on nie wiedział, że atakuje tak naprawdę własnego syna i że potem morduje własnego brata. I teraz morał jest taki ze, ze zniszczonej siekiery, że jeżeli zniszczy wam się siekiera, to możecie umrzeć wy oraz jeszcze kilka innych osób. Ale to tylko w postapokaliptycznym świecie, yy, kiedy jest apokalipsa zombie. To, to wtedy to tak, a, ale tak to życie spokojnie, to, to jest po prostu niemożliwe. To, to był za duży przypadek. Ale też wiecie co, bo ja jestem takim, bardzo dobrze te historie wymyślam, nie? I napiszcie mi, czy takie historie wam się podobają, to ja za każdym razem na czasie farmera postaram się taką historię wymyśleć. I będziemy się bawić właśnie takimi historyjkami na czasie farmera, jeżeli to będzie nam potrzebne. I, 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 i teraz zbieramy te dwa drewna i lecimy sobie na bazę. Cyk. Zbieramy i... I...
I idziemy na bazę. Znaczy widzimy się na bazie, zaraz. Więc widzimy się, bo zrobiłem chyba cięcie za wcześnie i mogło mi urwać dźwięk, więc widzimy się na bazie. Za chwilę. No, to jesteśmy już sobie z powrotem znowu na bazie. Teraz sobie już grzecznie... O, mój piesek. Dobra. Teraz już sobie lecimy spokojnie po nasze itemki, które będziemy mogli przerobić w sumie. Możemy coś tu? Dobra, to wsadzamy. Tutaj wrzucamy. Aha, okej. Okej, nic nie było. Tutaj, tutaj się znajdzie zaraz miejsce. To, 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 to. Jagody się zje. Jedną zjadłem podczas podróży. Wiem, jestem zły, ale zrobiłem to bez waszej wiedzy. I tutaj, czy możemy to wrzucić? Nie. Czemu? Pójdę zapłacić za czoperka. Albo wiecie co? Nie. Zrobię skrzynkę. Zrobię skrzynkę. Czemu mam wrzucać do skrzynki, skoro mogę ją zrobić? Yy, Okej. Skrzyneczka. O, dobra. Okej. Robimy kolejną skrzyneczkę. Dobra, mamy skrzyneczkę. I tutaj już jest kolejna skrzyneczka. I jak widzicie, czas farmera zaczyna się już coraz bardziej rozrastać. To już jest duży, bardzo duży progres. Więc no, cieszmy się. I teraz musimy jeszcze także zapłacić za ognisko. Tego było pięć. pięć drewna. pięć. Na, na pewno było pięć. I pięć. I pięć naszego kamyczka, tak? Tak, tak. Okej. I teraz jeszcze tylko jedna trawa, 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 trawa. Mamy trawę, musimy mieć trawę. Mamy trawę. Jedna trawa, ok. I teraz idziemy zapłacić. I to będzie już na tyle raczej w tym odcinku. To produkt, chociaż jeszcze wrzucę mięso. Mięso, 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 mięso. Produkować już będziemy tak na pełną skalę w następnym odcinku, ponieważ już wtedy sobie oczyszczę na spokojnie te workbenche, piece i tak dalej, żeby można było zrobić właśnie coś na czasie farmera. I no, i no, no będzie zrobione wtedy już tak, że będzie można produkować. No to teraz już to na wszystko w tym dzisiejszym odcinku z czasu farmera. Ja się z wami żegnam. Cześć.